Dzień dobry, cześć, z tej strony Wilku, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z LEGO Harry Potter. W ostatnim odcinku a naszej serii z pierwszej części tej gry, czyli z części obejmującej lata jeden cztery, a dzisiaj jest ze mną.
Jarekles.
Ale pojawi się także w późniejszym, <laughs> no właśnie mówię, w późniejszym etapie gry, w późniejszym etapie odcinka pojawi się też Michał.
O mnie nie zapominajcie, pan jesteś.
No ale my rozpoczynamy już opowieść, która, no nie musimy tutaj was oszukiwać, będzie dotyczyła ostatniego zadania z turnieju trójmagicznego. Ale gdzie teraz musimy iść? To jest zawsze zagadka. Tu musimy iść?
A tu co, czekasz na duży?
Czekaj, ale coś tam było do... Czekaj, bo tam coś było do... Co to jest? Musimy pomachać. Czekaj, musimy... Patrz, bo... Chodź tu, podejdź, podejdź, podejdź. No nie, no musisz podejść, bo inaczej schody nie zadziałało.
Czekaj no.
Nie, nie zadziałają, nie pamiętasz, że takie coś było?
Tak, pamiętam.
<laughs> Kto nie widział tego, zapraszamy do drugiego odcinka bodajże. Bo mieliśmy naprawdę mega problem z tym, bo...
Eee...
No wiadomo, w tej chwili to ma sens, ale wtedy staliśmy po prostu na schodach.
Dobra.
I też one nas za bardzo nie chciały zabrać.
No dobra, jestem.
Okej.
Co jest?
No to jest.
Kurde, nie mogą naszy, na naszym osiedlu zbudować takich schodów.
<laughs> Chciałbyś. Masz ruchome, jeszcze narzekasz.
<laughs> No to chyba ty masz przy sobie
No właśnie. No, widzę, że sobie pogadamy do obrazów. Ciekawie.
A, czemu nie? Przecież tak już się robili.
Znaczy, dlaczego tu nie, nie zawołaliśmy człowieka z patentem sternika, bo to lepiej obsłużył chyba.
Znam jednego.
No właśnie o, o nim mówię.
Aha. O kurde, ale grube.
A lepiej by obsłużył niż ten czerwony.
To było.
Mam nadzieję, że widzowie wiedzą, o kogo chodzi.
Ale odsuń się, Her Hermiona, ogarnij się. Nie, ty jej nie masz.
Ja, ja jestem rudym.
Poczekaj, poczekaj, czekaj. Nie, nie, nie. Poczekaj, odsuń się tym. Rudym się ode...
Do góry wejść.
No jest.
No i tym trzeba, tego trzeba strzelić chyba. O.
O.
Nie wiem, co się stało, ale na szczęście, jak widzicie, zmierzamy w górę. Nie wiem w sumie po co. Chociaż powinienem pewnie.
O. O. O.
Idziemy do Dumbledora. No tak, tutaj pewnie będzie jedna ważna rzecz, no ale nie będę spoilerował, bo nie jestem pewien, czy to będzie na pewno to. Dobra.
Ja nie pamiętam.
No na pewno.
Czekaj, tych gnojków sobie... Nie, pamiętam, pamiętam, ale właśnie nie jestem pewien, słuchajcie, bo...
Ja?
Aha, ty nie pamiętasz. <laughs> Dzięki, kurde.
No co?
Kim ja chodzę w końcu? Harrym?
No.
Cholera wie.
Dobra, okej, <laughs> mamy to wreszcie. I do czego nam to jest potrzebne? Chyba do niczego.
Masz złożyć.
Ej no! Co ty robisz?
Tak jest. O, Michał miał rację. I co teraz? Kolejny...
Musisz Hermioną przyspieszyć.
Nie, nie, chyba nie muszę. Wystarczy, że pomacham.
I co?
Czy nie?
Chyba nie.
Czemu ona jest taka nieogarnięta? <laughs> Ja pierdzielę.
O.
No ale naprawdę, już yy, ci jakby komputerowi gracze mogliby się ogarniać. Rozumiem, że możemy robić błędy, no ale wkurzające jest, jak taka Hermiona stoi na schodach.
Ale ten Dumbledore mnie dziwi. Jak już to dlaczego już nie mógł nam ustawić schodów automatycznie?
Ustawił.
Lubi się patrzeć na uczniów, jak się męczą.
No właśnie.
Śmiasz się z nieogarów, tak chciałeś powiedzieć.
Nie ma czego robić.
Tak.
No jak widzicie, poznajemy teraz ostatnie zadanie, właściwie jego przebieg, jak będzie
Tylko po to to
No, tutaj ten.
wyglądał. Przecież, przecież to jest taka ważna chwila. Musi być, wiesz, uroczyście. I tylko oni mu mogą o tym wiedzieć.
Ty, zobacz jaki teleport. Przeczytaj go pogląd raz w labiryncie.
Chciałbyś się łazić przez ten cały Hogwart znowu?
No, w sumie.
No to zaczynamy. No oczywiście musieli tutaj dać same cutscenki.
Ha, to jak z horroru.
Jest i Wiktor Krum. <laughs> Co to było?
Dwa geje.
Rozumieją się bez słów.
Dwa geje, no już nie przesadzaj.
Się uśmiechnę.
Rozumieją się bez słów, Sikora, po prostu.
Patrz to.
Chcą jak...
Ja magia, w lewo, patrz to, wchodzę, wchodzę w lewo, wchodzę w prawo. Ja.
O, widzisz. Może na trzy zrobić.
Widzisz to? Dobra, na środek.
A on nie wie, że na, na centrum zegarka.
No właśnie tak jest dziwne.
Świstoklika składać.
No. <laughs> No to jak widzicie, troszeczkę to uprościli wszystko. Eee, mówisz, że świstoklika składamy? No to wychodzi, bo to jest miejsce jakby...
No tak.
Aha, <laughs> czyli to już jest gotowe.
No.
Na pewno?
Nie wiem.
Ja liczyłem, że to będą te wszystkie zagadki.
Ja też.
Mój, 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 mój.
A nie, nie, ja już tutaj myślałem, że takie coś nam zrobili, a...
No i co teraz? Na świstoklik, tak? No to co?
A jednak chyba.
Pan jakiś teleport.
Okej.
O, mówi ci jak masz iść. Nie, wpierw w prawo, potem w lewo masz iść.
Tak, później...
Widzisz?
O.
A, jednak są zagadki, miałeś rację.
A.
Inteligentny zegar.
Kurczę, no to jednak się postarali, mimo że czegoś takiego wiadomo, nie było w filmie za bardzo, ani w książce. Przynajmniej ja nie pamiętam.
Myślę, że on będzie coraz więcej e, przejść.
Aha, tak będzie. Ale to są właśnie fajne zagadki w tym Lego, te wszystkie takie z symbałkami na przykład, jakie były ostatnio, z którymi Michał miał duże problemy.
Z symbałami?
Nie, nie, nie były fajne.
Dobra, czaj, zapamiętuj.
Pach.
Lewo.
Lewo.
Prawo.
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 I, i, dół, lewo, prawo.
Lewo, prawo. I dół, i ja, lewo.
I dół, tak.
Tak jest. A słyszałem tykający zegar, nie wiem, czy tutaj mamy ograniczony czas, no raczej nie. <laughs> Takie wiesz, takie, wiecie, takie to było,
Byłoby śmiesznie. Suche.
Czemu nie zbieracie pieniążków, no ludzie.
żebyśmy sobie...
No zbieram pieniążki, człowieku.
Ale tych niebieskich.
Ale nie wszystko się da ci powiem.
No zbieram, ale nie mogę doskoczyć.
No na pewno coś trzeba zrobić.
No, pewnie musi to wyrosnąć.
Czekaj.
<laughs> Dobra, to pozbieramy. Jarek, ty tam się męcz po swojemu.
No co? Nie muszę ogarnąć wszystkiego od razu.
No nie musisz. Czekaj, tu od razu mogę, tak? Dobra, to co się da, to oczywiście spróbujemy zebrać. Z tego doskoczę?
Bo tutaj faktycznie łatwo te pieniążki zebrać, nie jest to żaden problem. A, dobra. Czy teraz Lumosem.
To może zróbmy tak.
Musimy to zrobić.
Lewo, prawo, dół, góra? Nie.
<laughs> Myślałem, że co, oszukasz grę, tak?
Tak.
Mechanizm gry.
Ale chyba wyłączyli tę opcję.
<laughs> O dziwo.
Tak mi się chodziło. Prawo, a, odwrotnie zrobimy. Lewo, dół,
Góra!
prawo, lewo,
Była góra? Była.
dół i góra.
Nie wszedłem. Okej, ty wszedłeś. Dobrze.
Tym razem ja. Eee, no co za cheaterstwo.
Uuu, coś innego. Bo tutaj był... A, była ta, były te różne mm, starcia z tymi zwierzętami, to, stworzeniami, nie zwierzętami właściwie.
To jest Kings.
Ze Sfinksem dokładnie, ale coś jeszcze było chyba oprócz tego, czy nie? Czy tylko ten Sfinks?
A, już nie pamiętam nawet.
Coś było jeszcze.
<laughs> Ja pierdzielę.
Sprawdź Wikipedię.
Co za bushman.
No co za... No co za po prostu ten, no. Dalej przypuszczać mnie, jak
Ja widzę, że to jest bardzo trudne dla ciebie.
Po prostu pinu nie znam do tego.
<laughs> To było słabe.
Wiem.
Jest. Dobra, pięknie.
O Boże, mi kwiatka rozwali. Tu jakaś łapa wystaje ze ściany.
Jaka to?
Gdzie te łapa?
Tutaj są...
O.
Gdzie te łapy?
No właśnie, gdzie te łapa?
Cygańska roślina. Do portfela się dobiera.
I ty coś mówisz o słabych żartach.
Czekaj, poczekajmy, poczekajmy. Koncentracja. Co za buszem, przechodzi przez ściany.
Znowu.
Spoko, można i tak.
Cheatuję, cheater.
Ojej, ojej, zbieraj klocka, zbieraj klocka. <laughs> Dobrze. Okej.
A, tak, to można grać.
Ale mówisz o czym? Co ci się tak podoba? To, że mają pieniądze, tak?
Nie, że ta gra nie polega na niczym innym, tylko łażeniu i rozwalaniu kwiatków.
Gość tych pieniędzy to... O, poczekaj, ja już wiem, co tutaj będzie. Będziemy mogli przejść na górę. Nie, a, już myślałem. A nie, chyba jednak. Chwila, chwila. Aj, magia.
O, patrz, magia. Co za zaskoczenie.
Słabe. Co to jest? To jest jakiś klucz. A, strzałka.
No i co?
A, okej.
Staw je.
A coś nas oszukują?
Muszę coś poczarować.
W sumie.
O dziwo.
<laughs> Faktycznie.
To widzę, ktoś się...
No jest, ale jak tam się dostać?
Oj, sorry.
Dobra, okej. Nie, dobrze.
No co za...
Ojej, oj.
Dobra, cztery na pięć. Może nam się uda wszystkie te... O, w sumie nie wiem, jak to się nazywa nawet. Wszystkie te...
O niebezpieczeństwie.
Gdzie go masz? W labiryncie?
Tutaj.
Serio? Co?
Haha.
<laughs> Co on tu robił? No i jest Sfinks, czy nie?
To samo co my pewnie.
Aha, o, to ja chcę ze Sfinksem pograć.
Już. A. A.
Ale coś pewnie musimy mu dostarczyć, oho. Hmm, tu coś do złożenia.
Ta książka coś wyżygała.
Standardowo. I jest pięć na pięć, kurczę, jest herb. Może, może by się udało wszystkie nawet zebrać, jakbyśmy się bardziej roz, rozejrzeli. Czyli to jest zagadka, patrz to.
A?
Sfinks plus pająk równa się...
O.
Nie, nie wiem, o co tu chodzi.
Jak to zrobiłeś?
Dwa razy musisz kliknąć.
Dwa razy.
A.
<laughs> Skomplikowane, nie? Ale w sumie tam mieliśmy coś do rozkopania, ale czekaj. Mamy, mamy jakiegoś zwierza? Może Cedric jakiegoś ma.
Może Cedric umie kopać.
Nareszcie zwierzę to są zielone.
No. Nie.
No co za cwelu, no.
Sorry. A dowiedziałeś się, o co chodziło w zagadce najpierw?
No.
O co chodziło?
Masz pająka.
Dużego pająka.
Tak, i on wyjdzie na, jak, jak, jako twarz Sfinksa.
Aha.
O.
Czyżby to ten? Może jednak.
Nie. Tamten był inny.
Ej, no nie we mnie, no.
Na pewno. <laughs> Na pewno tamten był inny.
To jest ten... To jest ten. Na tym dole jak teraz
Dobra. Ale ten tutaj niczego nie zostawił.
Nie.
Mm.
Nie, nic nie ma.
O, wiedziałem, że to jakieś klocki są schowane. Musimy tak właśnie chodzić przy tych płotach, przy tym żywopłocie, bo oni, oni oszukują.
Tak, będziesz chodził przy płotach.
O, widzisz, tu też coś jest do rozwalenia, celowo tak ukrywając cwaniaki. Czekaj, tu jest coś do poczarowania, czy nie?
A, to pewno.
Nie, jak, nie ma nic do złożenia?
O.
Mucha.
Aha, widzę, widzę. Aha. Ciekawe.
To kamera?
<laughs>
Nagrywanie?
A, on się rzuci na jego twarz?
A.
Nie, cwane.
A.
Czyli to Sfinks się bał pająków, czy co?
To już jest śmieszki.
Bo... Czekaj, czekaj, może, może tu coś jeszcze jest.
Chyba nie będzie okej.
Poczekaj, poczekaj. O, tu, nie, nie wchodź tam, Jarek, czekaj, spokojnie.
Już byłem. No to co?
No nie.
Może by pan Sikora chciał wejść?
Chętnie.
Pan Michał.
Tak zwany Michał.
<laughs> Tak jest.
Tak zwany Michał.
No właśnie, wytnie, e, zagłuszę.
<laughs> Pewnie.
Tak, zagłuszysz to.
I tak już wszyscy dają swoje nazwisko. W każdym razie teraz wchodzi, jak słyszycie, Michał. No i będzie to decydujące tak naprawdę. No, każdy z was o tym wie.
No to to może ja
Starcie w tej misji.
Pamiętaj, musisz dużo służyć, żeby tradycja przetrwała.
Sześć. Sześć.
Fajnie, fajnie to wygląda. Jak we mgle ten świstoklik.
Jarek ma nisko usta.
A właściwie puchar, póki co.
To był pojazd, tak?
Nie.
Czekaj, o, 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 o.
Ty, e,
Już mnie zamienili w żabę tych szm...
nic nie musiłem, jest niemożliwe.
Tu już nic nie ma.
<clears throat> Ja tam nie idę do siebie. A, idę po herb.
Jeszcze chcesz szukać, tak?
Tak, no jak herb.
Idziesz po herb, no pewnie. Dobra, nie, fakt. Nie, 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 za szybko, za szybko. Poczekaj, nie, nie, ale nie, nie, poczekaj, nie
No po herb.
Haha, piernicze.
wchodź tam. Tutaj są klocki jeszcze. Nie, nie ma.
Nie ma.
Jest. <laughs> Dobra, idziemy po ten twój herb, ale ja nie wiem, jak tam się dostać. No, no okej, niech ci będzie. O, po tym musimy wejść. Patrz to. Musimy po tym wejść? Nie. Nie, chyba po tym. No jak inaczej?
Może tam dalej coś jest. Ej, a... A tam jest...
O.
E, czekajcie, a tam jest ta ściana taka, się błyszczy na czerwono i nie, nie można jej rozwalić?
Na zielono, aha.
A, gdzie?
O, tu, o.
Wiesz, jak trzeba się dostać? Wydaje mi się, że z tego początkowego pokoju, ale no chcecie się w to bawić?
No.
Patrzcie, to jest klocków. Chociaż zróbmy do prawdziwego czarodzieja, skoro już się wróciliśmy, bo...
No.
Bo tych klocków naprawdę tu jest multum poukrywanych. Poukrywanych, czyli są... Ojej, oj. No nie, no chcecie się tam wracać, człowieku. Nie wracamy się, sorry.
No.
To jest zbyt długi kawał.
<laughs> Masz rację.
Hmm.
Po co tam? Po, po teksturach.
Wydaje mi się, że od tamtej ścianki trzeba się... No, jakoś się uda. Ja tu wykombinuję. A czekaj, tutaj mamy... No kurczę. No to jest pewnie zabawa na... Na grę swobodną, już tak mi się wydaje. Teraz no, nie za bardzo nie będzie to do zrobienia. Może kiedyś się pobawimy z tym. Teraz idziemy już do tego pucharu.
Szkoda, bo zostało chyba dwa, dwa kwiatki, żeby mieć
No niewiele, niewiele. Gdybyśmy mieli...
Ty, zobaczcie, w tej książce już była instrukcja, to o niej mówiłem.
jeszcze wyżyny. No mówiłem, tutaj jest cały czas.
No ale widzisz.
No przecież ja mówiłem o tym.
Ja pięć kupiłem.
I kto będzie pierwszy? Trochę inaczej to było w książce, ale...
O, i to był świstoklik.
Niech będzie. Są kwiatki, to może nam się uda zdobyć jakieś monety. Już też sobie postrzelamy na cmentarzu.
O, to jest prawdziwy pedał.
No może. Śmieszne.
To chyba tak nie wyglądało do końca, ale...
No nie.
<laughs> Taka, taki szczegół.
O, to jest Harry nie ma szans.
Okulary rzuć...
Jest pucharem.
Nie. Co? Co?
Wygląda jak mój nauczyciel od matematyki.
Co to jest?
Aha.
Oho, czyli trochę klocków jeszcze pozdobywamy. Bardzo dobrze, bo wydaje mi się, że uda nam się to prawdziwego czarodzieja zrobić.
A jesteś słaby.
To jest słaby. Dementor, nie? I będzie tutaj kociołek? Uuu.
Wciskaj, aby cisnąć zaklęcie Voldemorta.
Ja mnie ocisnę.
A, ty masz.
Tak, ja cisnę, ja cisnę. Zbieraj klocki, bo naprawdę nam niewiele brakuje. No ale wy-, wydaje mi się, że gra chce za mnie skończyć. Chyba że... No czekaj, ja będę trzymał, ty...
O.
Ja będę jeszcze trzymał to, a, a ty staraj się coś zdobyć.
No dobra.
To jest ten moment, widzicie? Ten... Nie wiadomo, kto wygra.
To jest słabe.
Pół godziny jeszcze będę trzymał to.
<laughs> To jest słabe, nie?
Ten odcinek będzie trwał jeszcze pół godziny.
Szybciej by było, gdybyście na ręce siłowali.
O. No, no raczej Harry by wygrał.
No, to nie wygląda na Pottera.
Cedric by wygrał. W sumie on już w tym momencie nie żył dawno, ale...
<laughs>
<laughs> Okej, nie. Można zmienić fabułę. O.
To i tak jest dość kiepska.
No, oczywiście trzeba ubarwić, prawda? Ty już byś mógł, mógł tu ma, tam, nie wiem, low kicka mu zapodać, by się ugiął.
Co ty robisz? A wejdź tam w środek, może coś ciekawego się stanie.
Spróbuję.
Spróbuj, spróbuj. Ale, a to, a coś z tym zrobiłeś?
Wreszcie, coś ciekawego.
No, nie da się.
Kurde, wreszcie coś było ciekawego.
Cedric jest odporny.
A tam po lewej coś jeszcze można wziąć. O.
No, zbieraj, zbieraj.
To są takie kurde...
No, grosze, naprawdę grosze.
No. O.
O, to się da zrobić. Czy muszę kontrolować, żeby czasem nie zabił, bo... <laughs> Koniec misji, zaczynaj od nowa.
Czyli co? Kliknij X, aby wcisnąć zaklęciem, zaklęciem Volda mordę.
Voldemordy.
W mordę Volda.
No i chyba nam się tych tych monet niestety nie uda zdobyć.
Ej, nie mogę wierzyć. Jest?
Czekaj, dobra, pokonam go drugi raz.
No tam nie jest coś tam, tam się błyszczy, no.
Patrz, jak odskoczył. O, coś jednak jest. Z nich coś wypadło?
No,
Nic, oni jakoś tak się dematerializują. Kurde, bo zaraz mnie zabije.
no to się on, to odwrócisz, ja wezmę to. Nie cię zabiję, no.
No, bierz, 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 no niebieski najpierw.
Wiem.
Okej. Nie zabijaj tego, nie.
No, za późno. Aha, ten ma jedno H P. Ale sorry.
Dobra, to tam jeszcze...
Nie ogarnę.
No wiem, że nie ogarnąłeś. Ej, ale czekaj, a to można w kółko, a, a z drugiej strony odwracałeś?
Co jeszcze, co jeszcze?
Chcę zobaczyć, co się stanie, jeśli, jeśli przegram.
Ale jak nie zginie.
Nie.
Aha.
Panie, to można przyciągać w nieskończoność. Słuchajcie, ten odcinek będzie dłuższy. Podamy wam gdzieś tam w anotacji, albo było podane w anotacji, do której minuty musicie się przenieść, żeby obejrzeć już końcówkę, bo tutaj za bardzo...
O, bo padnę zaraz. Ej, bierz klocek.
Ojej, ej, trzeba ich zabijać, bo niestety będziemy tracić klocki, jak takie coś będziemy robić.
No.
Jedne, ale jednego zosta- zawsze, zawsze, zawsze zostawiamy, ci powiem.
Ej, to jakiś fajny.
No, z tego coś może wypaść. To zabij go. Okej.
Ej, jeszcze jeden szkielet powinien tu być.
Tak, i coś będzie też bonusowego? O, liczyło ci, tak? Te...
No tak, jeszcze było dwa na trzy szkielety. Tu nie ma trzeciego.
Musi być.
Wow.
Szukaj, szukaj. Tam jest jeden, leży. Widzisz?
Aha.
Leży, więc coś pewnie dostaniemy za niego.
Tak.
Widzicie, wszystko dla pieniędzy, wszystko dla monet.
Jest.
Kurczę, ale to tutaj nawet łatwo było te herby, wychodzi na to zdobyć.
No, bardzo ładnie.
Dalej już burzy nocy.
No niestety i tak nam się nie uda. Już to widzę. Dobra, trzeba to skończyć raz na zawsze. Widzisz coś jeszcze?
Co, zginiesz?
Ale go odrzuciłem.
<laughs> Tak, to zasługa Cedrika na pewno. No jak widzicie, te...
A Cedric przeżyje, co za głupia gra.
No, na to wychodzi. On tutaj się pojawił normalnie jako, no nie wiem jak to powiedzieć, zjawa, duch.
No.
Jako duch pomagał wraz z rodzicami.
Nie, przecież zginął. <laughs> Rozpadł się.
O.
Co?
<laughs>
Nie wytrzymał psychicznie. Co?
Boże.
<laughs> Ja cię.
Tak, tak to już chyba nie było.
To było typowe dla Lego tak naprawdę.
A co, wódkę mu przyniósł teraz?
No. No, się go upić.
Tak, żeby był szczęśliwszy.
Zatem Voldemort powrócił. Po raz kolejny można powiedzieć.
Tak jest.
Co zobaczy Dumbledore?
Czemu ma oko? Nie, nie mieć oka w ogóle.
Dlaczego?
Czemu?
No bo tamtemu zabrał tamto oko.
Nie, nie było tak.
Właściwie.
No, on miał takie sztuczne wkładane oko.
Tak.
No miało, miało takie.
No ale nie mogą mieć dwóch
No i było tylko jedno
No
sztucznych oczu.
takie.
nie, no nie, tamten tylko przybrał postać, tam
Nie.
Prawdziwego czarodzieja nie
to nie...
Nie, nie miał, tylko naturalny ten zwykle
udało nam się zrobić.
Wiesz co, wejdź na Wikipedię, to ci udowodni.
przyjmujesz.
No właśnie, wejdźcie sobie na Wikipedię, jeśli chcecie się wspierać z Michałem, napiszcie mu Michał, się nie znasz,
Okej. Jestem sto procent pewien.
Tak.
Jestem sto procent pewien.
jeśli mówi źle. W każdym razie udało nam się ukończyć ten poziom, udało nam się dotrwać, no nawet chyba w całkiem fajnym, fajnej atmosferze, bo ten poziom osobiście mi się podobał.
Łatwo. O, jest jest.
Eee, fajnie, wszyscy chcą o tym wiedzieć. Eee, w każdym razie, to był chyba ostatni odcinek, ale może nie, z tej części Harry'ego Pottera.
Może poczytaj, a będzie to za...
Ale jeszcze będzie cutscenka.
Kontynuujmy opowieść, sprawdźmy sobie, co będzie. Na pewno będzie jakaś cutscenka kończąca. W każdym razie a to był na pewno ostatni poziom normalny z Czary Ognia.
A teraz cutsceneczka z Hagridem zbierającym kupy z trawnika.
Jednorożec tam.
Wielka miłość. Chociaż już chyba o Krumie nic nie było wiadomo później. Może tam raz się pojawił w kolejnych częściach.
Chyba nie wszyscy są do tego stworzeni.
No.
Coś mu zesztywniało, ale...
O.
Och. Tak to jest, jak się tego używa jako pasty.
<laughs> To nie była jego szczoteczka?
<laughs> Łopat. No, jak się obrzyłem, pewnie trzeba szczotkować zęby łopatą, no ale...
O, a tam prowadzi szalone Cedrica.
Wszyscy się cieszą, słuchajcie, mimo że Cedric nie żyje, wszyscy byli być smutni, to wszyscy się cieszą tak naprawdę, że turniej trójmagiczny się odbył, no ale to jest, to jest Lego.
Nie rozłożyli Cedrica, nie mieli instrukcji do niego.
O, mo- możemy sobie tak wmawiać, ale i tak nam nikt nie uwierzy. W każdym razie skończyliśmy tak naprawdę całą grę, bo to jest pierwsza część przygód z Harrym Potterem, pierwsza część przygód z Harrym Potterem w Lego oczywiście, czyli część lata jeden cztery. No i cóż, chyba nie będziemy was już zanudzać gadaniem. Być może coś się pojawi z tej gry, ale na pewno w najbliższym czasie możecie czekać na odcinki już z drugiej części LEGO Harry, Harry Potter, czyli części z lat pięć siedem. Dziękuję wam bardzo za uwagę już, Wilku.
Aha, i Michał oraz...
Jarekles!
Na razie. No i przy okazji, przy okazji też dziękuję wam również tych, z którego już z nami nie ma.
Cześć.
Dziękujemy tych, którzy dotrwali do tego momentu i nie wyłączyli komórek.
Zapraszam was na, zapraszamy was na kolejne serie. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.
Na razie.